Nikt nie chce ci powiedzieć prawdy. Nie dlatego, że jest nieznana, ale dlatego, że jest zbyt niewygodna, by ją wypowiedzieć na głos. Bo pod powierzchnią naszych związków, deklaracji, a nawet romantycznych gestów, kryje się coś o wiele mroczniejszego i bardziej pierwotnego – nieświadomość. Nie twój rozum, nie jej słowa, ale siły, których nie rozumiesz, które rządzą pożądaniem. Może jesteś jednym z tych mężczyzn, który daje wszystko – miłość, uwagę, lojalność. I w zamian otrzymuje ciszę, dystans, albo zdanie: jesteś cudowny, ale to nie to, to nie twoja wina, ale to też nie jest jej wybór, to skutek działania niewidzialnych reguł. I dziś poznasz cztery z nich, może po raz pierwszy. To nie są porady z TikToka, to nie coaching, to brutalna analiza filozoficzno-psychologiczna, inspiracje Nietzschem, Freudem, Sartre'em i współczesną psychoanalizą. Jeśli dotrwasz do końca, nie spojrzysz już na pożądanie w ten sam sposób. Reguła pierwsza. Pożądanie nie podlega moralności. Podlega napięciu. Większość mężczyzn myśli, że kobieta pragnie tego, co mówi, ale słowa to tylko powierzchnia. Jak pisał Lacan, pragnienie nie jest tym, czego chcemy, lecz tym, co nas niepokoi. Kiedy próbujesz być idealny, jesteś zrozumiały, klarowny, bezpieczny i przez to przewidywalny, a przewidywalność zabija napięcie, a bez napięcia nie ma pożądania. Czy to znaczy, że kobieta nie chce dobra? Nie, ale pragnie tego, co wywołuje emocjonalny rezonans, co sprawia, że nie jest pewna. Niepewność to najbardziej seksualna emocja, jaką zna nieświadomość. Nie dlatego, że chce być zraniona, ale dlatego, że chce być poruszona. A ty zamiast poruszać starasz się zadowolić. Reguła druga. Kobiecy umysł mówi jedno, ciało pragnie drugiego. Być może jesteś miły, empatyczny, wspierający, ale w tym całym staraniu nieświadomie kastrujesz swoją siłę, a kobiece ciało nie reaguje na kompromis, reaguje na kontrast. Nietzsche pisał, wielkie rzeczy rodzą się z konfliktu. I właśnie ten konflikt między twoją siłą a jej napięciem tworzy przestrzeń dla pożądania. To nie deklaracje tworzą przyciąganie, to dysonans. Dlatego ona może głosić równość, a jednocześnie fantazjować o dominacji. Może mówić o potrzebie czułości, ale obsesyjnie myśleć o kimś, kto jej tej czułości odmawia. To nie hipokryzja, to dualność pragnienia. I nie zrozumiesz jej, dopóki nie zrozumiesz, że słowa i impulsy to dwie zupełnie różne sfery. Reguła trzecia. Pożądanie jest irracjonalne i dlatego tak silne. Czy zastanawiałeś się, dlaczego kobiety marzą o silnych, momentami agresywnych archetypach, mafiozach, bogach, buntownikach, nawet złoczyńcach? To nie kultura im to narzuca, to kultura próbuje to stłumić, ale pragnienie zna demokracji, ani etyki, ani logiki. Jean-Paul Sartre pisał, że człowiek jest skazany na wolność, ale pragnienie nie jest wolne, jest zdeterminowane przez to, co nieświadome, cielesne, mroczne. Kobieta może chcieć stabilności, ale jej ciało pragnie adrenaliny. Nie chodzi o ból, ani przemoc. Chodzi o intensywność, o ten moment, kiedy serce zaczyna bić szybciej. Mężczyzna, który daje tylko bezpieczeństwo, nie daje życia, daje sen, spokój, ale nie ogień. Reguła czwarta. Obfitość zabija pożądanie, niedostępność je tworzy w wierze. Wierze wiadomości 24/7, dostępności, wyjaśnień i bycia w kontakcie. Największym afrodyzjakiem jest zniknięcie. Niedosłowne, energetyczne. Kiedy jesteś cały czas obecny, emocjonalnie nagi, dostępny na każde zawołanie, nie tworzysz napięcia, tworzysz przewidywalność, a z nią przychodzi obojętność. Znasz to zdanie, był za dobry, zbyt dostępny. To nie banał, to efekt głębokiego prawa psychologicznego. Przyciąga nas to, co może się wymknąć. Freud mówił, pożądanie istnieje tylko tam, gdzie jest brak, a ty, próbując zapełnić każdy brak, sprawiasz, że nie ma już nic do zdobycia. Brak to nie problem, brak to warunek gry. Nie chodzi o to, by udawać, że jesteś kimś innym. Chodzi o to, by przestać zamykać się w rolach, które nie tworzą napięć. Dobry i dostępny, przejrzysty to przymiotniki przyjaciela. Ale pożądanie nie chce przyjaciela, chce ognia, ryzyka i siły. Filozofia pożądania nie mieści się w słowach. Ona żyje w spojrzeniach, napięciu, milczeniu i odwadze nie być całkowicie oswojonym. Jeśli dotrwałeś do końca i coś w tobie zarezonowało, napisz w komentarzu słowo paradoks. Bo pożądanie to właśnie to paradoks, którego nikt nie chce zrozumieć, ale każdy czuje. Reguła piąta. Kobieta pragnie tego, co ją przekracza, a nie tego, co ją rozumie. To jest najtrudniejsza prawda i najbardziej niebezpieczna, bo w świecie, który gloryfikuje racjonalność, planowanie i równowagę, prawdziwe pragnienie jest dzikie, niewytłumaczalne i świętokradcze.
Kobieta nie pragnie mężczyzny, który ją rozumie. Pragnie tego, którego nie potrafi w pełni zrozumieć. Dlaczego? Bo zrozumienie daje kontrolę, a pożądanie domaga się utraty kontroli. W głębi duszy kobieta nie szuka lustra, szuka transgresji, czegoś, co ją wyrwie ze znanych granic, co pozwoli jej przekroczyć samą siebie. Tak pisał Georges Bataille, erotyzm to nie zbliżenie ciał, to zbliżenie do granicy śmierci, rozkładu, zatracenia. Pragnienie nie jest logiczne, jest mistyczne. Dlatego najbardziej pociągający mężczyźni to ci, którzy są czymś więcej niż rolą społeczną, statusem czy strategią. Są chaosem w równowadze, są jak ciemna gwiazda, przyciągają nie przez to, co oferują, ale przez to, czego nie da się do końca uchwycić. Gdzie filozofia zawodzi, a ciało mówi prawdę, jest coś, czego nie powie ci żaden podręcznik psychologii, żadna książka o relacjach, żaden ekspert. To, że wszystkie narracje próbują ujarzmić to, co pierwotne, uczynić z pożądania coś czystego, etycznego, podlegającego kontroli, ale jak zauważył Kierkegaard, największy błąd człowieka to próba zracjonalizowania tego, co nie jest logiczne, ale egzystencjalne. Pożądanie nie pochodzi z głowy, nie z ideałów. Pochodzi z tej samej głębi, z której rodzi się śmierć, ekstaza i lęk przed nieskończonością. Każda kobieta i każdy mężczyzna ma w sobie tę część, która nie chce harmonii, która chce być porwana, złamana, stopiona i odrodzona w innym stanie. Nie jest to ani dobre, ani złe. Jest to po prostu prawdziwe. Dlaczego przegrywasz, kiedy chcesz być tylko dobry, jeśli wszystko, co robisz, opiera się na zaspokajaniu potrzeb, na przewidywalnym byciu obecnym, na szukaniu bezpieczyty, zostaniesz odczytany jako opiekun czy brat, a nie jako źródło pożądania. Bo tak jak kobieta w głębi pragnie siły, która ją przekracza, tak samo mężczyzna musi przekroczyć siebie, by stać się kimś więcej niż opiekunem. To nie znaczy być brutalnym, to znaczy być obecnym w swojej ciemności, nie unikać konfliktu, nie bać się wycofać, nie bać się nie tłumaczyć. To znaczy nie bać się być kimś, kto nie szuka aprobaty, tylko prowadzi. W świecie, w którym każdy chce być zrozumiany, bądź tym, którego nie da się łatwo sklasyfikować. Prawda, której nie wymarzysz, zrozum to dobrze. Nie chodzi o manipulację, nie chodzi o gierki. Chodzi o przywrócenie pierwotnej prawdy, że pragnienie to nie układ społeczny, ale impuls istnienia. Kiedy kobieta traci oddech nie dlatego, że ją rozczuliłeś, ale dlatego, że ją przekroczyłeś, wtedy narodziło się pożądanie. Kiedy nie próbujesz jej zdobyć, tylko jesteś u siebie bez uległości, bez ciągłych słów, bez defensywy, tworzysz przestrzeń, w której może zapaść się świat, który znała. I być może Tylko wtedy poczuje to, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Wezwanie do głębi. To nie jest film o uwodzeniu, to nie jest poradnik, to jest zderzenie z rzeczywistością, której nie da się nauczyć, tylko poczuć. Jeśli dotarłeś do tej części i czujesz niepokój, bunt, może gniew, to dobrze, bo to znaczy, że coś w tobie się obudziło. Nie przepis, nie rola, ale pytanie, które może zmienić twoje życie. Czy jesteś gotów być tym, którego nie da się oswoić? Jeśli tak, napisz w komentarzu. Jestem paradoksem. Nie po to, by się pochwalić, ale po to, by zapamiętać, że tylko ci, którzy potrafią żyć w sprzeczności, potrafią naprawdę być pożądani. Męskość jako mit, nie funkcja. Dawniej mężczyzna nie był dobrym facetem, był archetypem, wojownikiem, odkrywcą, królem lub pustelnikiem. Nie miał być wygodny, miał być potężny i niebezpieczny w imię czegoś większego niż on sam. Carl Jung mówił, że kobieta nie kocha mężczyzny jako osoby, ale jako symbolu, symbolu siły, suwerenności, prowadzenia. Kiedy zrezygnujesz z tej roli i staniesz się jedynie pomocny, tracisz tę symboliczną wartość. Nie chodzi o przemoc, nie chodzi o dominację, chodzi o energię, która przekracza zwyczajność. Energię, która sprawia, że kobieta czuje się jak w opowieści, a nie w przewidywalnej codzienności. Zbyt wielu mężczyzn chce być dobrzy zamiast wielowymiarowi, ale kobieta nie pragnie dobra, pragnie transcendencji, czegoś, co ją zaskoczy, podważy, przekroczy i przywróci jej dostęp do samej siebie. Pragnienie, mit. Dlaczego kobieta marzy o Bogu, nie sąsiedzie? Zauważ, że kobieca wyobraźnia rzadko zatrzymuje się na tym, co znane. Nie fantazjuje o urzędniku ani o równorzędnym partnerze, który wspólnie dzieli rachunki. Fantazjuje o czymś większym, bardziej niebezpiecznym, często zakazanym. Od greckiego Zeusa, który porwał Europę, po Hadesa, który zabrał Persefonę, kobiece pragnienie od zawsze krążyło wokół mocy, nieprzewidywalności, przekroczenia granic. Dlaczego? Bo tam, gdzie mężczyzna przychodzi z miłością, kobieta często pyta, czy potrafisz mnie porwać, nie w sensie dosłownym, ale emocjonalnym, duchowym. Czy potrafisz sprawić, by zapomniała o wszystkim, co zna. To nie bajka. To archetypowa struktura kobiecego pożądania, zapisana w mitach, symbolach, nawet baśniach dzieciństwa. Nie wierzysz? Popatrz na to, co kobiety konsumują potajemnie. Romanse o władcach, opowieści o złych chłopcach, dominujących kochankach, opiekunach, mistykach. To nie przypadek.
To wyparcie prawdy, której nikt nie chce zaakceptować, że pragnienie nie zna poprawności politycznej. Współczesny kryzys pożądania, wszystko, ale nic. Dziś mamy wszystko. Swobodę seksualną, równość, komunikację. A jednak nigdy wcześniej ludzie nie byli tak samotni w łóżku. Dlaczego? Bo wygoda zabiła napięcie, szczerość zabiła tajemnicę, bezpasztectwo zabiła niepewność, bez której pożądanie nie istnieje. Mężczyźni nauczyli się być poprawni, grzeczni, zrównoważeni, a kobiety nauczyły się mówić, czego chcą, ale nie wiedzą już, co czują. Freud przewidział to ponad 100 lat temu, kiedy wszystko stanie się dozwolone i jawne, to, co naprawdę podnieca, stanie się nieświadome, ukryte i zabronione. Dziś kobieta może mieć każde, ale nie czuje nic do nikogo, bo nie ma w tym żadnego napięcia, żadnej niewiadomej, żadnego mężczyzny, którego nie potrafi oswoić. I dlatego wracają do tych, którzy są mniej dostępni, bardziej dzicy, mniej grzeczni, bo tylko tam ciało reaguje. Mężczyzna jako próg, nie sługa, to czego nie mówi ci społeczeństwo, to, że kobieta nie chce być prowadzona za rękę przez cały czas. Czasami chce uderzyć o ścianę twojej granicy, chce sprawdzić, czy stoisz mocno, czy masz centrum, czy jesteś stabilny, gdy ona wiruje emocjonalnie. Jeśli nie masz tej struktury, nie jesteś dla niej mężczyzną. Jesteś cieniem, pomocnikiem, chłopcem, który próbuje się przypodobać. Ale mężczyzna to próg rzeczywistości. Nie ten, który kleka, ale ten, który stoi i patrzy prosto w oczy. Nie po to, by ją zdominować, po to, by ją przypomnieć sobie samej, gdy ona się w sobie gubi. Czego tak naprawdę pragnie kobieta? Nie ciebie, nie twojej miłości, nie twojej uwagi. Kobieta głęboko poza warstwą społeczną, kulturową, językową pragnie przepaści. Pragnie spojrzenia, w którym czuje się mała, ale wolna. Gestu, który nie szuka aprobaty. Milczenia, który nie blaga o zrozumienie. Kobieta pragnie mężczyzny, który nie należy do niej, ale przy którym ona przestaje należeć do siebie. Czy to rozumie? Nie. Czy to wybiera stanie? Nie. Ale pragnienie nigdy nie było logiczne. I dlatego, jeśli chcesz być naprawdę pożądany, przestań być zrozumiały. Przestań być miły. Przestań być dla niej. Bądź dla siebie. A ona, jeśli ma w sobie jeszcze cień pierwotnej kobiecości, przyjdzie. Milczący manifest. To był film o prawdach, których nikt nie mówi. Nie dlatego, że są fałszywe, ale dlatego, że są zbyt niebezpieczne, by je zaakceptować. Jeśli czujesz, że coś w tobie się przebudziło, Nie mów nic, po prostu napisz w komentarzu: nie jestem oswojony, bo tylko ten, kto nie dał się oswoić, może obudzić pożądanie, którego nie da się nazwać. Pożądanie to język braku. To, czego nie rozumie większość ludzi, to że pożądanie nie jest ruchem ku obecności. Pożądanie to ruch ku brakowi. Chcemy tego, czego nie mamy. Pragniemy tego, co nas przerasta i co może nas niszczyć. To nie miłość tworzy napięcie między kobietą a mężczyzną. To napięcie między tym, co możliwe, a tym, co zakazane. Slavoj Žižek napisał kiedyś, że najseksowniejsza część ciała to pusta przestrzeń między dwoma ciałami, zanim się zbliżą. To nie bliskość rodzi napięcie, to dystans, który prowokuje wyobraźnię. I właśnie dlatego, gdy stajesz się zbyt bliski, zbyt dystantny, zbyt jednoznaczny, pożądanie umiera, bo znika brak, a bez braku nie ma dążenia, nie ma tajemnicy, nie ma prądu. Jung, cień i kobiece pragnienie. Carl Jung mówił, że każdy człowiek ma cień, część osobowości, której nie chce znać. W przypadku kobiet, cień często przybiera postać animusa, męskiego pierwiastka w psychice kobiety. I nie jest to grzeczny, równouprawniony par. To często dziki wojownik, nieprzewidywalny kochanek, Bóg lub demon. Dlatego kobieta może śnić o czymś, czego się boi, może pragnąć tego, co ją przekracza, rani, destabilizuje, bo to właśnie zawiera w sobie jej wewnętrzny cień. Kiedy kobieta wybiera miłego chłopca, to często wybiera biszczemnictwo, ale kiedy śni o kimś, kogo się boi, to znaczy, że jej cień mówi. I to właśnie z tą częścią kobiety musisz rozmawiać, jeśli chcesz, by czuła pożądanie, nie z jej rozsądkiem, nie z jej deklaracjami, ale z tym, co skrywa pod skórą i pod społecznymi maskami. Pragnienie i Bóg, czyli metafizyka ciała. Być może najtrudniejsza do zaakceptowania prawda jest taka: pożądanie to forma duchowego szoku, dlatego religie zawsze próbowały je okiełznać, kontrolować, regulować, bo ciało, które pragnie, nie pyta o moralność. Ciało, które pragnie, jest jak świątynia bez kapłana. Ale właśnie dlatego mistycy, od świętego Jana od Krzyża po sufickiego Rumiego, często opisywali kontakt z Bogiem w języku ekstazy, pożądania i tęsknoty. Bo dusza jak kobieta nie pragnie spokoju, pragnie ekstazy, rozpuszczenia, utraty formy. W tym sensie prawdziwe pożądanie jest czymś więcej niż cielesnym napięciem. Jest głosem duszy, która chce wyjść z siebie i być pochłonięta.
Dlaczego kobieta ucieka od tego, co chce, a ty nie możesz tego ścigać? To bolesne, ale prawdziwe. Im bardziej gonisz za kobietą, im bardziej starasz się być tym, czego mówi, że chce, tym bardziej przestajesz być tym, czego naprawdę potrzebuje. Dlatego najpotężniejszym ruchem, jaki możesz wykonać jako mężczyzna, jest odwrócenie się w stronę własnej misji, zatrzymanie się, milczenie, niezaspokajanie, nietłumaczenie się, nie po to, by ją ukarać, ale po to, by nie zdradzić siebie, bo tylko mężczyzna, który potrafi nie podążać, potrafi być punktem odniesienia dla jej własnego chaosu. Głos, który nie przestaje wołać, w świecie, w którym każdy chce być lubiany, wybierany, pochwalany, ty musisz wybrać coś innego. Musisz wybrać prawdę, która nie jest wygodna. Musisz być tym, który nie został wychowany do posłuszeństwa, ale do siły wewnętrznej. Kobieta nie szuka trofeum, szuka ognia, który ją roztopi i przemieni. Nie pytaj, czego chce, zostań ogniem, a ona, jeśli wciąż żyje, znajdzie cię, bo będzie do ciebie przyciągana jak noc do błyskawicy. Nie jesteś po to, by być zaakceptowany, jesteś po to, by przypomnieć światu, czym jest żywe pragnienie. Kobieta testuje mężczyznę nie po to, by go odrzucić, ale żeby mieć w co wierzyć. Większość mężczyzn myśli, że kobieta, która go testuje, próbuje go upokorzyć, ale prawda jest inna. Ona bada, czy ma przed sobą coś, co może przetrwać jej chaos. Test nie jest atakiem. To rytuał, to starożytny mechanizm, w którym kobieta próbuje zburzyć twój porządek, by zobaczyć, czy się nie rozsypiesz. Jeśli się bronisz, jesteś słaby. Jeśli się tłumaczysz, nie jesteś gotowy. Jeśli się obrażasz, nie jesteś mężczyzną. Ale jeśli pozostajesz niewzruszony, jeśli twoje spojrzenie nie drży, a twoje słowo nie staje się prośbą, wtedy ona zaczyna ufać, nie twoim słowom, nie twojej etyce, ale twojej obecności jako skałę. Ona chce wiedzieć, że jesteś tym, co przetrwa jej emocjonalny huragan, bo jeśli tego nie potrafisz, nie jesteś partnerem, jesteś pasażerem. Mitologiczna kobieta i mężczyzna jako inicjowany wojownik. W każdej mitologii kobieta jest próbnym bytem. U Greków była Sfinksem, zadającym zagadki. U Egipcjan Izydą, która rozczłonkowanemu Ozyrysowi przywraca życie tylko wtedy, gdy zdoła odnaleźć sam siebie. U jungowskiej psychologii wielką matką, która daje, ale też pożera, jeśli nie jesteś świadomy. Zawsze ta sama logika. Kobieta nie daje się zdobyć. Kobieta sprawdza, czy jesteś wart bycia wybranym. To nie gra, to próba archetypowa i jeśli nie rozumiesz jej symbolicznej funkcji, zareagujesz jak chłopiec, obrazisz się, wycofasz, zaczniesz narzekać, że kobiety są okrutne.
Nie, one są strażniczkami progu, a ty masz stać się kimś, kto ten próg przekracza nie przez siłę, ale przez głębię. Kobieta nowoczesna, wolna, ale zagubiona, dziś kobieta może mieć wszystko.